Siemanko, widzowie, dzisiaj pow- powiem wam ten, e, ten, jak zostawicie teraz łapkę do góry, to powiem wam ten, e, ten, nie, albo nie, może teraz wam powiem mój nowy rap, okej? Bo no, w prawdziwym życiu to jest. Ej, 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 jestem Edzio Rap, ja mówię sobie taki rap, u. Ja jestem rap, a ja mówię sobie snap, u. Ja jestem fajny i mówię do tego Sigma. Moi widzowie to są bardzo fajne Sigmy. I jak dają suba, to jestem bardziej lepszy Fortnite'a. A moi ci, e, ci, e, a moi widzowie są lepsi ode mnie na jeden na jeden. I zawsze lubią, jak, za- jak mówi nowe filmiki, bo wtedy ich cieszą. I jak co nie widzowie, dzisiaj widzowie dostaną sigiem, dzisiaj widzowie dostaną prezenty. Ja do- z tymi prezentami powiem sigiemki. Si- Sigiemki dostaną dzisiaj prezenty. A ja mówię sobie, ej, dziura, mnie zostaw. Podobał wam się?